Witamy w Klinice Skóry. W tym filmie pokażemy, jak prawidłowo czyścić i pielęgnować skórę przy pomocy naszego zestawu Leather Care Kit. Zestaw składa się z dwóch produktów: Leather Ultra Clean, Leather Protection Cream oraz gąbki i szmatki. Prezentację przeprowadzimy na jasnej skórzanej sofie, która została bardzo zabrudzona przez lata użytkowania. Aby porównać miejsca brudne z oryginalnymi, czystymi, możemy spojrzeć na drugą stronę poduszki. Okleimy środek poduszki taśmą tak, aby pokazać skuteczność środka Leather Ultra Clean. Po usunięciu taśmy zaobserwujemy efekt czyszczenia. Rozpylamy Leather Ultra Clean na gąbkę i delikatnie ugniatamy ją, aby wytworzyć pianę. Piana jest dużo lepsza do czyszczenia i kontroli środka czyszczącego. Skórę czyścimy ruchami okrężnymi tak, aby wydobyć dokładnie brud z głębi zablokowanych porów. Po oczyszczeniu użyjemy szmatki z zestawu, aby usunąć resztki brudu. Po usunięciu taśmy widzimy, jak skuteczny jest środek czyszczący. Zajmiemy się teraz oczyszczaniem całej kanapy. Czynność tą wykonujemy dokładnie w ten sam sposób, czyli gąbką, ruchami okrężnymi. W przypadku, gdy skóra jest bardzo brudna, możemy użyć do czyszczenia szczoteczki z miękkim włosiem. Leather Ultra Clean nie zawiera w swoim składzie rozpuszczalników ani materiałów ciernych, więc jest bardzo bezpieczny dla skóry. Dzięki temu może zostać użyty do każdego rodzaju skóry w dowolnym kolorze. Po dokładnym oczyszczeniu skóry należy ją zabezpieczyć, używając Leather Protection Cream z zestawu. Nanosimy produkt na szmatkę i rozprowadzamy na skórę. Protection Cream zabezpiecza skórę przed tarciem, działaniem promieni słonecznych, wchłanianiem potu i wilgoci, nadając jej zapach naturalnej skóry. Produkt uzupełniają również naturalne olejki dla zachowania elastyczności skóry.
Po zastosowaniu Protection Cream skóra staje się dużo łatwiejsza do czyszczenia, jak również mniej podatna na zabrudzenia. Dodatkową niewątpliwie ważną zaletą Leather Protection Cream jest jego zapach naturalnej skóry. Po konserwacji kanapa będzie wyglądać i pachnieć jak nowa. Skórę powinno się czyścić i konserwować na początku każdego sezonu. Wiosna, lato, jesień, zima, tak aby utrzymać ją w nienagannym stanie. Proces ten znacząco wydłuży żywotność skóry. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej www.klinikaskory.pl.